Odstępstwo od prawdziwej wiary i Ewangelii w Kościele Chrystusowym nabrało wyraźnie przyspieszenia. Pomimo całego kamuflażu, jaki stosuje, coraz trudniej jest ukryć dla szatana i jego sług plany nie tyle zniszczenia, co całkowitego zakłamania prawdy i ustanowienia fałszywego Kościoła na miejsce prawdziwego. Dokonuje się to przy ogólnej zmowie milczenia jednych, tych najbardziej za Kościół odpowiedzialnych, i zwiedzeniu oraz ślepym posłuszeństwie drugich. Wszyscy zdają się dziś zapominać prawdę, że trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi. Wiele mówi się dziś, że przełożonym należne jest posłuszeństwo, nawet gdy się mylą. Ale herezja nie jest pomyłką czy błędem. Jest odstępstwem od wiary, wobec którego nie można być posłusznym, ale należy się temu przeciwstawić z upomnieniem braterskim, nawet gdyby to był sam papież, czego biblijny przykład mamy w upomnieniu świętego Piotra przez świętego Pawła. A że wielu herezję uznało za prawdę i ją nam narzuca, to i sprzeciw wiąże się z nieprzyjemnymi konsekwencjami. Jeżeli kolejne episkopaty i diecezje, odwołując się do Amoris Laetitia, wprowadzają Komunię Świętą dla osób rozwiedzionych, to zadajmy sobie pytanie, czy one się tylko mylą? Czy kapłani tam posługujący nie mają prawa odmówić udzielania świętokradczej Komunii Świętej ze względu na posłuszeństwo? I czy istnieje jakaś zwierzchnia władza w Kościele, która zamiast milcząco na to przyzwalać, powinna się temu przeciwstawić? Kościół dzisiejszy ma bowiem swój współczesny Sanhedryn, arcykapłanów, Judaszy i śpiących apostołów. Kolejnym etapem mistrzowskiego fałszerstwa, jakim jest budowa nowego kościoła, był niewątpliwie synod dla Amazonii. To, że nie był on amazoński, ale dla Amazonii, czyli powszechny, kazało przypuszczać, że tematy na nim podejmowane są raczej zasłoną dymną dla tych, którzy prawdziwie bądź rzekome problemy Kościoła w Amazonii chcą wykorzystać dla wprowadzenia własnych zmian niezgodnych z nauczaniem Kościoła, a przynajmniej bardzo dwuznacznych. Dobrze opakowane kłamstwo jest bowiem bardzo trudne do zdemaskowania i trudno jest wtedy posądzić kogoś jednoznacznie o herezję. Tym bardziej nie są w stanie tego rozeznać prości ludzie. Tym bardziej, że wiara dla wielu stała się już tylko etykietką, za którą ukrywa się duchowa pustka i poglądy często całkowicie sprzeczne z tymi, które wynikają z wyznawanej rzekomo wiary.
Prawda wyszła na jaw bardzo szybko. 1 grudnia niemiecki Kościół zainaugurował już drogę synodalną, która miała być drogą Kościoła amazońskiego. W ten sposób na bezdroża Amazonii wszedł jako pierwszy niemiecki Kościół, a wkrótce zapewne następne, przy cichej aprobacie z góry, bo gdyby była ta zgoda wyraźna, to od razu stałoby się jasne, kto tu rzeczywiście tym wszystkim kieruje. Ale mamy zapewnienie z nieba, że nie ma nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione. Milczenie Piotra jest bowiem przyzwoleniem, a tak zwana kolegialność, o której tyle się mówi, to nic innego jak stopniowe rozmontowanie władzy prymatu, a także przyzwolenie do rozpowszechniania herezji oddolnie, przy jednoczesnym utrzymaniu władzy, aby móc zachować pozór jedności i uciszać tak zwanych przeciwników reformy Kościoła, jakiej jesteśmy świadkami. I spróbujmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czym jest ta reforma. Jest ona ostatnim etapem wprowadzania w życie tak zwanego Acta Vendita, czyli mistrzowskiego planu zniszczenia Kościoła Chrystusowego od wewnątrz. Szatan, świadomy słów Pana Jezusa, że bramy piekielne go nie przemogą, postanowił stworzyć fałszywy Kościół w taki sposób, żeby nikt tego nie zauważył. A tych, którzy by to zauważyli, będzie tak niewielu, że nikt ich nie weźmie na poważnie, bądź będą uciszeni. Dlatego Pan Jezus powiedział o fałszywych prorokach, że o ile możliwe zwiodą nawet wybranych. Nie są oni świadkami Jehowy czy członkami sekt protestanckich, ale są oni członkami owczarni, wilkami w owczych skórach. Głoszenie fałszywej Ewangelii doprowadzi do odstępstwa i objawienia się fałszywego proroka. Poznamy go po tym, że będzie wyglądał jak baranek, ale będzie przemawiał jak smok. On przygotuje drogę dla Antychrysta, czyli fałszywego Chrystusa. Z objawień błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich wiemy, że do ostatecznej batalii pomiędzy fałszywym i prawdziwym Kościołem, czyli pomiędzy nierządnicą i niewiastą, dojdzie, gdy burzyciele Kościoła Świętego dojdą do prezbiterium. Prezbiterat to kapłaństwo, które w czasach ostatecznych przeżywa ogromny kryzys. Rozwiązanie tego kryzysu zależy jednak przede wszystkim od Boga. Proście więc Pana żniwa, aby wyprawił robotników na swoje żniwo. Zależy też od wierności prawdzie. Nie zażegnamy kryzysu kapłaństwa, brnąc dalej w odstępstwo, jak byliśmy tego świadkami na ostatnim synodzie. Kierunek wyznaczony przez synod amazoński wyraźnie bowiem prowadzi do rozmycia tożsamości kapłańskiej, a nawet naruszenia istoty samego sakramentu.
Dlatego tak zwani viri probati, czyli mężowie wypróbowani, to nie tylko kwestia celibatu, tak wyraźnie ukazanego w postawie Pana Jezusa i w tym, czego oczekiwał od apostołów. To również kwestia przygotowania do kapłaństwa, które nie może być sprowadzone do poziomu wyświęcenia do posługi lektora czy akolity. W ten sposób sakrament kapłaństwa może zostać sprowadzony do jednej z wielu posług w Kościele i okaże się wkrótce, że mężowie dopuszczeni do stołu pańskiego będą coraz mniej wypróbowani. Działania te świadczą o utracie poczucia sakrum i zacieraniu granicy pomiędzy sakrum i profanum, tak jak to jest w przypadku nadzwyczajnych szafarzy Eucharystii. Zanika coraz bardziej charakter ofiarniczy mszy świętej, a więc również ciężar odpowiedzialności, jaką Bóg w odwiecznym zamyśle powierzył konsekrowanym dłoniom. Tak więc viri probati to kolejny sposób i kolejny pretekst, by zrobić wyłom w Kościele Chrystusowym i to w kwestii tak delikatnej i fundamentalnej jak sakrament kapłaństwa. Istotą bowiem kryzysu kapłaństwa jest wielkie odstępstwo, jakiego doświadcza Kościół. Jeżeli nie powrócimy do prawdy Ewangelii, to Pan nie pośle swoich robotników na nie swoje żniwo. Za to chętnie pośle ich władca tego świata, który już niedługo zasiądzie w świątyni Bożej, ale zasiądzie na krótko. Odnowa Kościoła znów dokona się w katakumbach, do których będzie wkrótce zmuszona udać się niewiasta. Pierwsza posoborowa rewolucja zachwiała fundamentami wiary. Druga ma zamiar je zniszczyć, ale jej się to nie uda, nie dlatego, że znajdzie dziś w Kościele swoich obrońców, ale dlatego, że Bóg im na to nie pozwoli. I gdy wszystko będzie wydawało się dla prawdziwych wierzących stracone, wyprowadzi niewiastę z nierządnicy, ukaże światu jej nagość i wyda na spustoszenie. Również diakonat kobiet jako funkcja liturgiczna będzie wykorzystany jako sposób na oswojenie wiernych z obecnością kobiety przy ołtarzu. Po pewnym czasie ludziom nie zrobi już różnicy, czy mszę świętą odprawia kobieta czy mężczyzna, bo przecież dziś Pan Jezus powołałby na apostołów również kobiety, czego nie mógł zrobić w kulturze szowinistycznej, w której się narodził i nauczał. Nie jest to prawda, bo równouprawnienie, którego dziś jesteśmy świadkami, pokazuje w praktyce zacieranie różnic płci i nieliczenie się z predyspozycjami i ograniczeniami mężczyzny i kobiety, które były w zamyśle Bożym. Dlatego brak kobiety przy ołtarzu nie wynika z jej dyskryminacji, ale z roli, jaką Pan Bóg każdemu wyznaczył w akcie stworzenia i w Kościele.
Dlatego nie jest to fakt kulturowy, a msza święta sprawowana przez kobietę byłaby nieważna i świętokradcza. Pod parasolem inkulturacji szykuje nam się również liturgiczne multikulti, a to za sprawą tzw. obrządku amazońskiego. Wprowadzenie elementów pogańskich do świętego obrządku to forma dewiacji, bałwochwalstwa i synkretyzmu, który otworzy szeroko drzwi do dalszych tego typu eksperymentów w innych częściach świata. I o to chodzi. Jednak według Franciszka nie należy naruszać tożsamości religijnej innych, gdyż jest to akt fundamentalistyczny. Tłumacząc po polsku, ewangelizacja innych jest aktem fundamentalistycznym. To dlaczego narusza się naszą tożsamość wiary przez tak zwaną inkulturację liturgii? Do widocznych tutaj ornatów Pachamamy będzie można dodać jeszcze inne rekwizyty, jak na przykład grzechotka szamańska, która zapewne będzie wtedy do nabycia w każdym sklepie z dewocjonaliami. Ważnym punktem synodu amazońskiego, podobnie jak encykliki Laudato Si, była też ekologia. W świetle równouprawnienia panteizmu i kultu Matki Ziemi w Rzymie byliśmy świadkami niespotykanego do tej pory bałwochwalstwa, które doprowadziło do wyłonienia się kolejnej kategorii grzechu, tak zwanego grzechu ekologicznego. Umieszczenie tego grzechu w katechizmie Kościoła katolickiego zostało już ogłoszone, a w kolejce czeka grzech użycia broni jądrowej przeciwko ludzkości w ostatniej wizycie Franciszka w Japonii. Problem polega na tym, że grzech, także przeciwko stworzeniu, nigdy nie jest ekologiczny, ale zawsze ma wymiar teologiczny. Nie grzeszymy przeciwko ludzkości, ale przeciwko Bogu. Nie niszczymy naszej planety matki, tylko Ziemię stworzoną na początku przez Boga. Niszcząc to, co Bóg stworzył, nie popełniamy grzechu przeciwko stworzeniu, tylko przeciwko Bogu. Ale tak właśnie będzie wyglądał nowy katechizm światowej religii, w nowym porządku świata, gdzie człowiek ostatecznie zajmie miejsce Boga. Dialog międzyreligijny i walka na rzecz pokoju na świecie stały się doskonałym pretekstem do działań, które można określić biblijnie jako zawarcie przymierza z wieloma, a które w imię wzajemnego braterstwa i tolerancji wykluczają Jezusa Chrystusa jako jedyną drogę, a z ewangelizacji innych czynią akt fundamentalistyczny. Wybrzmiewa to wyraźnie w wypowiedziach Franciszka, zwłaszcza od czasu podpisania deklaracji w Abu Zabi, która już jest wdrażana przez powołaną do tego specjalną komisję.
Bardzo wymowne jest tu powołanie się na układ zawarty w Jałcie, układ pokojowy, o tym dalej mówi Franciszek, co zostało usunięte z polskiego wydania Vatican News, który to układ miałby być inspiracją dla nowej Jałty, która ustanowiłaby nowy porządek religijny na świecie pod przywództwem światowych liderów religijnych. Stąd zapewne nieprzypadkowa data podpisania deklaracji w Abu Zabi, tego samego dnia i miesiąca, co zawarty układ w Jałcie. Świętowanie reformacji w Kościele, rehabilitacja Lutra, poddanie podziemnego kościoła w Chinach tak zwanym rządowym biskupom lojalistom, ostatnia pielgrzymka i rozmowy z przedstawicielami buddyzmu, które odbywały się w braterskiej atmosferze, czyli nie miały nic wspólnego z głoszeniem Jezusa Chrystusa jako jedynego Pana i Zbawiciela, powinno już dawno rozwiać wszelkie wątpliwości, o co w tym wszystkim naprawdę chodzi. Ale nie dzieje się tak w świecie ślepych i głuchych. Wychodzi w ten sposób wielka niepełnosprawność wiary i intelektu pokolenia czasów Noego. Zastanówmy się, czy te dążenia rzeczywiście są głoszeniem Ewangelii Jezusa Chrystusa i Bożego pokoju, który nam przynosi. Wszystko zdąża ku temu, że będzie Kościół, sakramenty, hierarchia, tron Piotrowy i Chrystus, ale nie będzie to wszystko prawdziwe, choć do złudzenia prawdziwe będzie przypominać. I na tym ten mistrzowski plan szatana i jego sług w owczych skórach polega. Pan Bóg ten plan odwiecznie przewidział i przez swoich proroków zapowiedział. Niestety dla nas apokalipsą dziś się straszy, kwestionuje się jej wymiar historyczny i przekłamuje, zwłaszcza 17 rozdział odnoszący się do wielkiej nierządnicy. To dlatego objawienia fatimskie stały się tajemnicą, którą trzeba ukrywać do końca. Ale nadchodzi czas zmartwychwstania prawdy i wszyscy zobaczą, że cały ten kryzys, o którym się mówi, i cały ten podział, który się uwidacznia, nie dotyczy wcale tradycjonalistów, modernistów, liberałów czy fundamentalistów, ale prawdziwej i fałszywej Ewangelii, głoszonej jeszcze w jednym kościele, aż Pan Bóg oddzieli kąkol od pszenicy i Kościół prawdziwy od fałszywego. Przyjrzyjmy się w tym miejscu właśnie fragmentowi 17 rozdziału Apokalipsy świętego Jana.
Potem przyszedł jeden z siedmiu aniołów, mających siedem czasz, i tak odezwał się do mnie.
Chodź, ukażę ci wyrok na wielką nierządnicę, która zasiada nad mnogimi wodami, z którą nierządu się dopuścili królowie ziemi, a mieszkańcy ziemi się upili winem jej nierządu.
I zaniósł mnie w stanie zachwycenia na pustynię. I ujrzałem niewiastę siedzącą na bestii szkarłatnej, pełnej imion bluźnierczych, mającej 7 głów i 10 rogów. A niewiasta była odziana w purpurę i szkarłat, cała zdobna w złoto, drogie kamienie i perły. Miała w swej ręce złoty puchar pełen obrzydliwości i brudów swego nierządu. A na jej czole wypisane imię, tajemnica, Wielki Babilon, matka nierządnic i obrzydliwości ziemi. I ujrzałem niewiastę, pijaną krwią świętych i krwią świadków Jezusa. A widząc ją, bardzo się zdumiałem. I rzekł do mnie anioł:
Czemu się zdumiałeś? Ja ci wyjaśnię tajemnicę niewiasty i bestii, która ją nosi, a ma 7 głów i 10 rogów.
Dlaczego święty Jan zdumiał się jej widokiem? Ponieważ na pustyni spodziewał się zobaczyć niewiastę, niewinną oblubienicę baranka. I rzeczywiście zobaczył niewiastę, ale jej wygląd tylko przypominał wygląd prawdziwej niewiasty. Oto opis prawdziwego i fałszywego Kościoła. Ale też w tym fragmencie dana jest nam obietnica, że Bóg wyjaśni nam i ukaże tajemnicę tej niewiasty, co wierzymy głęboko, wkrótce uczyni. Stoimy wobec prawdy, która jest bardzo trudna dla przyjęcia, a nawet niemożliwa dla tych, którzy są w zwiedzeniu. Pozostaje nam mieć nadzieję, że czas zmartwychwstania prawdy jest już bardzo blisko u naszych drzwi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.